Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, dzisiaj tak króciuteńko, ponieważ według mnie trzeba. Wielokrotnie na tym kanale wspominałem o kompleksie szklanej wieży, o kompleksie monopolu na rację, na elitarność, nie elitarność, elitarność, która wynika często gęsto tylko i wyłącznie z tego powodu, że to akurat konkretna grupa siedzi przy środkach produkcji rozrywki i dlatego ona tworzy ją tak, a nie inaczej. O podobnym efekcie wspominałem w przypadku nauczycieli, którzy wychodzą z założenia, że skoro oni uczą pokolenia, no to w tym momencie są elitą, oni mają monopol na rację, na nauczanie i po prostu klękaj plepsie, bo pan mówi. I teraz mamy dokładnie ten sam problem, tyle że z artystami. A przynajmniej dokładnie ten problem chciałbym teraz poruszyć, ponieważ sam problem jest od jakiegoś czasu. Mamy w tym momencie sztukę dziady, tylko zwróćcie uwagę, że to nie są jakieś tam zwyczajne dziady. To nie są dziady, które my znamy z Adama Mickiewicza, jota w jotę wypowiedziane. Nie, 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 moi drodzy, to jest aktualizacja dziadów wedle wybitnego scenarzysty, reżysera, o której nikt nie słyszał, aż musiałem sprawdzić, Mai Kleczewskiej. Pani Kleczewska wydała z siebie dwadzieścia trzy różne sztuki, dodatkowo jeszcze jest dziekanem kierunku reżyseria Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, mimo tego, że skończyła psychologię, a nie aktorstwo, ale wygląda na to, że środowiskom artystycznym to w ogóle nie przeszkadza, zwłaszcza że sztuki pani Mai pojawiają się cyklicznie w tych samych teatrach, wobec tego myślę, że przyjęło ją pewne środowisko, a jej nagrody to na przykład takie zacne rzeczy jak Paszport Polityki, Nagroda Ministra Kultury P O, odebrała także Srebrnego Lwa za innowację w teatrze oraz nagrodę miesięcznika Teatr imienia Konrada Swinarskiego za najlepszego polskiego reżysera sezonu. Same jej media społecznościowe także obfitują w przesłanie na przykład strajku kobiet. Zatem można powiedzieć wprost, że podpada pod definicję typowego bananka z elity, który mówi maluczkim, co mają robić, a przy okazji jest właśnie związany z tą opcją liberalno-platformianą. Dlaczego o tym mówię na początku? Otóż dlatego, aby pokazać wam, że to nie jest tak, że sobie wyrosła znikąd wielka, wspaniała pani reżyser, napisała sobie sztukę na podstawie dziadów od tak z tyłka i naraz się wszyscy biednej czepiają. No nie, moi drodzy, problem jest jednak niestety bardzo poważny według mojej opinii i jest to poważny problem wynikający z interpretacji. Ale oczywiście warto powiedzieć, od czego się zaczęła taka de facto de facto inba, ponieważ pewnego pięknego dnia sobie pani Maja tam naskrobała tą sztukę, wydała, była premiera.
I na tę sztukę właśnie poszła młodzież. Młodzież szkolna, której zadaniem jest zapoznanie się z oryginalnymi lekturami Adama Mickiewicza, a zawsze lepiej jest przedstawić sztukę, zamiast mówić o niej na sucho na lekcji. Problem jednak leży właśnie w tej sztuce, ponieważ, moi drodzy, dzieciakom potrzebna jest sztuka sztuka, czysta plain sztuka, która została napisana przez Adasia x lat temu, ponieważ oni tego potrzebują na maturze. Tymczasem Majka stwierdziła, że będzie inteligentniejsza od Adasia, bo co on sobie będzie jak rościł, przecież on jest martwy, a ona jest żywa i ma pióro, wobec tego troszeczkę sobie to pozmienia. I zmieniła. Wyszło na to, że Kondzio teraz już nie jest Konradem, zwyczajnym Konradem, mężczyzną, wieszczem narodowym, który jest za carskiej okupacji zamknięty, cierpi katusze za Polskę. Tylko teraz mamy kobietę, kobietę, która cierpi nie za Polskę, nie za jakiś tamten, tylko za bycie kobietą, za całą kobiecość, za całe zastępy wszystkich kobiet, które w domyśle nie mogą dokonać aborcji, w domyśle są niszczone, miażdżone, szkalowane przez senatora, który pójdzie do piekła senatora, czyli wiecie, w domyśle przez ten zły PiS. Zresztą nawet nie w domyśle, bo sztuka wyraźnie sugeruje daną partię polityczną. A na to oczywiście zareagowała pani kurator oświaty, pisząc sobie na Twitterze coś takiego. Odradzam organizację wyjść szkolnych na spektakl Dziady w Teatrze Słowackiego. W mojej ocenie haniebne jest używanie dzieła wieszcza Mickiewicza dla celów politycznej walki współczesnej opozycji z polską racją stanu. Może zaszokuję wszystkich, ale z nią akurat się zgadzam. Dlaczego, moi drodzy? Z bardzo prostego powodu. Ponieważ teatr w żadnym wypadku nie zwrócił uwagi, że to jest adaptacja dziadów, a nie dziady, co według mnie było głównym powodem, dla którego dużo szkół zapisało dzieciaki na spektakl. No bo to jest normalne, wysyłają klasy na spektakle takie różne lektury, żeby dzieciak sobie liznął. I teraz powiedzmy sobie wprost, czy jest sens, aby dzieciaki szkolne poszły sobie niepełnoletnie nieraz na spektakl adaptacji dziadów, który jest antyrządowy i ma przekaz proaborcyjny, że biedne kobiety są ciemiężone? Według mojej opinii to żadnego sensu nie ma. Ja wiem, że teraz wszyscy zaczną jęczeć, że tak samo w sześćdziesiątym ósmym próbowano dojechać dziady i jak można, że to jest straszne, że cenzura.
Ale ci goście krzyczą, ponieważ według mojej opinii ta szopka została właśnie po to przygotowana. Właśnie dlatego ten tytuł to nie jest adaptacja dziadów, tylko dziady Adama Mickiewicza według reżyserii Mai Kleczewskiej, tylko po prostu dziady Mickiewicza, przynajmniej według mnie, żeby ściągać potencjalnie młodzież szkolną. To jest wredne na dwóch płaszczyznach. Przede wszystkim na płaszczyźnie indoktrynacji politycznej, ponieważ tak samo jak ten przaśno-patriotyzm wciskany za pomocą różnych mediów, różnych filmów jest według mojej opinii kiczowaty, tak samo to wciskanie za wszelką cenę tak zwanych wartości liberalnych oraz szeroko pojętej sztuki nowoczesnej za wszelką cenę każdemu dzieciakowi, że a może się zarazi, a nuż wreszcie coś zaskoczy. Ale też na drugiej, czyli innymi słowy tworzymy przedstawienie, które ma konkretny upolityczniony przekaz. I ja to rozumiem, jest wolność sztuki, możecie stworzyć sobie takie przedstawienie, ale to przedstawienie specjalnie nazywamy dziadami Mickiewicza, tylko i wyłącznie, żeby zwabić ludzi. To jest według mnie problem tego środowiska artystycznego ze Szklanej Wieży. Brak jakichkolwiek świeżych pomysłów, brak zdolności nie żeby od podstaw stworzyć taką sztukę, chociaż w niektórych przypadkach też, ale głównie zdolności przekazu, zdolności ściągnięcia do siebie odbiorców, którzy byliby w stanie odbierać dane treści. Ponieważ zobaczcie, jakie oni fikoły, jakie oni clickbaity muszą odwalać, prawie dokładnie takie same jak Atorek, żeby zwrócić na siebie uwagę. Popatrzcie także na jakość przekazu. Zobaczcie, jak ona wyglądała w przeszłości. W przeszłości weźmy sobie nawet te dziady Hołubka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Wiecie, dlaczego władzy nie leżały te dziady? Ponieważ one były wyreżyserowane dokładnie jota w jotę, tak jak oryginalny tekst. Wobec tego nie mogli się do niczego dowalić. Przekaz jest czysto antyrosyjski, ale antycarski. Jednakże wszyscy wiedzieli, że tu chodzi o tych ruskich komunistów Z S R R. Nikt nie musiał się przebierać za Stalina, nikt nie musiał sugerować, że jo jestem teraz mieszkańcem Z S R R i ja ciebie ciemiężę, Polaku. Nikt nie musiał nosić flagi z sierpem i młotem, nikt nie musiał specjalnie udawać, że jest z partii. Wszystko było na etapie i w sferze domysłów i właśnie takie konwenanse były najlepsze, ponieważ to było na zasadzie ho, ho, my wiemy, oni też wiedzą, ale nic nie mogą z tym zrobić, bo oficjalnie to jest zupełnie co innego. Tymczasem tutaj z takich właśnie pięknych konwenansów, takich pięknych zalotów z kobietą, gdzie my mówimy, ale my nie mówimy tego wprost i właśnie dlatego leci taka piękna gra słów, stworzyli taki wręcz obrzydliwy pornos, gdzie wszystko jest wręcz wywalone na wierzch. Jeśli ktoś mówi na przykład, że nie lubi partii, to woła je, a I nazwa partii, dlatego bo tak. A mało tego, ten brak konwenansów przejmuje też formę pasożytniczą, no bo przecież mamy ten tekst dziadów i mamy przykładowo tę sztukę, która nijak się nie pokrywa z przekazem dziadów. Jest za każdym razem podkreślone nie, że artysta jest potężny, że umysł człowieka jest potężny, tylko że kobieta, że to jej ciało, jej sprawa, że ona teraz rządzi, a te złe senatory pisowskie. Kompletne obnażenie przekazu, wykorzystanie czyjejś pracy i to jest według przekazu przynajmniej teatru, który broni swojej własnej podopiecznej, sztuka. Że to jest wolność sztuki, że możesz przyjść do kogoś, przerobić mu całkowicie jego własne mieszkanie i powiedzieć, że ja jestem architektem. No nie, co najwyżej jesteś house flipperem. Tymczasem teraz mamy właśnie powszechny incydent kałowy spowodowany tym, że teraz obóz, który chce zachować te dziady, który właśnie chce propagować wśród młodzieży przekaz kucolewicowy, teraz mówi, że bardzo dobrze, bardzo dobra sztuka, arcydzieło, a oni chcą zniszczyć. Natomiast druga strona zaczyna mówić, że wieszcza narodowego szkalują, niszczą, miażdżą jak mogą. A nikt naprawdę nie pamięta o tym, że główna sprawa rozpoczęła się właśnie o to, że według mojej opinii przynajmniej to był scam. Scam, który nijak nie pomoże dzieciakowi na maturze. Dzieciak nie poznał dziadów Mickiewicza oglądając ten spektakl, tylko poznał cover Mai Kleczewskiej, którym będzie mógł sobie na maturze tyłek podetrzeć. A to jest według mnie clue tego problemu. Clue, które pokazuje aż nazbyt to, co dzisiaj wam powiedziałem. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, zapraszam was jak zwykle do innych moich materiałów, uważam, że są ciekawe albo nawet ciekawsze. Zapraszam was także w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, jeśli będziecie chcieli mi coś napisać, jeśli będziecie chcieli wysłać coś mi, ale tylko mi, no to zapraszam was bardzo serdecznie, a także zapraszam was do mojego Patronite. Jeśli podoba się wam to, co robię, to zapraszam was bardzo serdecznie, dołączycie do grona moich wspaniałych patronów, którym z miejsca w tym momencie dziękuję. Dziękuję Przemkowi, Anonimowej, Cezaremu, Jakubowi, Pedralczykowi, Marcinowi, Michałowi, Januszowi, Gustawowi, Arikowi, Bartoszowi oraz Janowi. Nie przedłużając, to tyle na dziś. Żegnam się z wami i zapraszam jak zwykle do komentarzy, ponieważ one były, są i będą wasze.